Flashuję B S.
Ja, prze, ja przyjmuję
Jeszcze przed... O, ale fleszyk! A. O chu... <laughs> Rampa śpi. Rampa i przed rampą jeszcze, przed rampą. Heaven, pakę mam. Leży jeden. O kurwa! O, o ty kurwa, myślałem, że ja miałem dużo.
Poczekajcie, poczekajcie, wszyscy dajmy.
O kurde, bele mole.
Nie no, nie wywali.
Poczekajcie!
O kurwa.
O kurwa!
Ja też.
To sobie kurwa nie pogramy. Je, drugi nie wiadomo, wszędzie, uważaj, uważaj M K S.
Ja jestem pojebany.
Przed schodami. M K S, to są emocje, jesteś trochę pierdolnięty, nie? Za grubo do... Nice. Defuję, ja defuję. Nie mam defa, stary.
dziesięciosekundowy Janek Bydzera, let's go!
Let's go! Niebywałe. Dobrze, brał lekcją Janka Bedzery. A ty bardziej ile w piku elo miałeś?
W piku miałem trzy tysiące pięćset, kurwa.
O.
No jak to namalujesz?
No poważnie, kurwa.
Dobra, ja ci sprawdzę.
On z trzy tysiące pięćset do dwa tysiące czterysta, kurwa. No.
Dwa, trzysta siedemdziesiąt jeden.
No, no to miałem trzysta siedemdziesiąt jeden.
No, trzy, prawie cztery, już chyba pięć.
Zamknij pizdę, kurwa.